Witajcie na kanale Automobilizacja. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam Suzuki Swift 1.3 4x4. Suzuki ma 92 konie, to jest rocznik 2007, więc niedługo będzie miał 14 lat, ale bardzo dzielnie się spisuje. Samochód należy do mojego taty. Pokażę Wam zalety, jak w zimie sobie radzi, jak ten napęd kręci. Ja jestem oczarowany, mimo że to jest tak wiekowy samochód, jestem oczarowany. Silnik pracuje fantastycznie, nie pobiera oleju, to znaczy nie ma ubytków, bo to nie chodzi o dolewki, nie ma ubytków. Zapraszam na relację.
Dlatego to jest elastyczne, wiesz? A na pewno nie jakąś scenę się wydawało. Tak, żeby to jest ale
Suzuki Swift 1.3, 92 konie, napęd 4x4. 2007 rok. Pokażę Wam, jak to fajnie pracuje. Taki sprytny bączek. On oczywiście nie jest przygotowany do zdjęć, bo to jest z dnia po prostu tacie wyciągnąłem z garażu. I to jest ta cudowna rzecz. Fantastycznie pracuje. Silniczek Suzuki, dwa wałki rozrządu, łańcuch, pojemność 1392 konie, on występuje też jako 94 konie. Posłuchajcie, jak pięknie silniczek pracuje. 14-letni samochód, 160 tysięcy przejechane. Jak delikatnie, ładnie silniczek pracuje. Nigdzie nie zapocony.
Zobaczcie, jak równo. Gdy kupowaliśmy tego Suzuka, przeglądaliśmy z tatą Ignisy i Swifty chyba z 20 egzemplarzy. Niektóre nie miały kilka lat zmienianego oleju. Były w różnym stanie technicznym, gorszym albo jeszcze gorszym. Natomiast wszystkie miały silnik w ekstra kondycji. Naprawdę fantastycznie motorek pracował. Tutaj to samo. Auto chodzi na oleju Shell Helix Ultra 5W30. Tato nie jeździ dużo kilometrów, ale raczej potrzebny mu jest do przemieszczania się jako środek transportu. Fantastyczny samochodzik. A tutaj z tyłu pod samochodem jest tylny dyfer. Tak on wygląda. Tutaj tato go konserwował samodzielnie, wszystko tutaj drapał, skrobał. Tutaj będzie się kwalifikowała uszczelniacz do wymiany. Ale tutaj wszystko jest w jak najlepszym porządku. Tak to wygląda. Tatko go świetnie zakonserwował, masę pracy w to włożył. Po tym jak kolejny majster powiedział, że on tylko myjką ciśnieniową obmyje samochód i potem wszystko zapsika, a raczej dowiedzieliśmy się, że tak to naprawdę wygląda. I majstrowie biorą za to około 3000 zł. Tato powiedział, że to nie ma sensu. Siedział 2 tygodnie, dłubał, wyczyścił to pięknie tam, gdzie była rdza. Także to jest tylny dyferencjał. Tutaj są te poduszki. Cały czas jak nam ładnie silniczek pracuje.
Już tutaj zrobimy zbliżenie na oponę. 185 na 60 R15. Kupiłem Dębica Frigo 2. Jak widzicie, chodzi jak złoto. Dębica Frigo, przepraszam, bo to tak jest teraz. Chodzi, tatko śmiga. Pracuje jak złoto. Bardzo sprytny samochodzik, krótki, zwinny. 3,84 m chyba ma. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Zachęcam do moich innych relacji i filmów. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału, kliknięcia dzwoneczka, łapki w górę. Tymczasem do zobaczenia, cześć.